Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest środa, 7 lutego 2024 roku. Słońce wzejdzie o 7:15, a zajdzie o 16:42. Imieniny obchodzą Romuald, Ryszard i Teodor. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego. Bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień spoilerów. Motto na dziś? Konsekwencja i determinacja zmieniły wiele ludzkich przeznaczeń. Albert Einstein. 248. wydanie Codziennika Motywacyjnego. Zapraszam. Bardzo często prowadząc kursy, albo warsztaty, albo szkolenie NLP, spotykam się od Was z wieloma zapytaniami, jak pracować z lękiem, jak ograniczać odczucie lęku, które z jakiegoś powodu odpala w Twojej przestrzeni i nie pozwala na racjonalne działanie. Dlatego, że lęk to jest taka energia, której my dajemy całą swoją uwagę. Taki stan, który nie pozwala nam działać racjonalnie, bo odczuwamy go jeszcze, jeszcze i jeszcze. W momencie, kiedy dajemy swoją uwagę jemu, on nabiera na sile. I to naprawdę w wielu ludzkich życiach, w wielu przypadkach jest coś, co potrafi nieźle w życiu namieszać. Jest pewna technika, jest pewna metoda zwana PARADISE albo spokojne, szczęśliwe miejsce. Metoda, która polega na skrosowaniu dwóch patentów. Pierwszy z nich to wyobraźnia i budowanie obrazu czy opowieści, drugi zaś to kotwiczenie stanu emocjonalnego. I dzisiaj chciałbym Cię namawiać do stosowania tejże metody. Jednakże, żeby ją stosować, żeby ją odpalać w życiu, należy przeprowadzić pewien proces, bo to nie jest tak, że dostaniesz dziś tę metodę i ona od dziś będzie działała. Przed Tobą pewien proces, który należy przeprowadzić. No, trzeba wyobrazić sobie coś i zakotwiczyć ten stan. To bardzo ważne i robimy to przez 5 albo 7 kolejnych dni. Ale jeżeli nabędziesz już tego skilla i będziesz mogła albo mógł stosować go, gwarantuję ci, że odczucie lęku zostanie wypłaszczone albo zniwelowane w momencie, kiedy tenże pojawi się w twojej przestrzeni. Posłuchaj. Zacznijmy od kotwiczenia stanów emocjonalnych. Ludzie są sensoryczni, to niezaprzeczalny fakt. Zobacz, jak zaciśniesz lewą albo prawą dłoń w pięść, to czujesz, że ją zacisnęłeś albo zacisnęłaś. I to jest odczucie, które jest świadome, bo zdajesz sobie z tego sprawę, że twoja lewa lub prawa dłoń jest zaciśnięta w pięść. Spróbuj, zaciśnij lewą lub prawą dłoń i zobacz, co się wydarza. Czujesz dokładnie to, co się wydarza w momencie, kiedy twoje palce zaciśnięte są w pięść. To samo jak naciskasz swoje dłonie, swoje przedramiona albo jakąkolwiek inną część ciała za pomocą dłoni. Naciskasz i czujesz ten dotyk. Super.
To jest sensoryka, czyli odczuwasz to, co wpływa na twoje ciało. Bez względu na to, czy to robisz ty jako ty, naciskając jedną dłonią na drugą, czy na jakąś inną część ciała, czy też naciskasz za pomocą czegoś, jakiegoś masażera, jakiegoś urządzenia do naciskania ludzi. Sensoryka, odczuwasz. Drugim patentem jest zapach. Często, nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę, ja na przykład tak mam, opowiadam o tym często. Mam zakotwiczony obraz Wigilii Bożego Narodzenia, jakiejś sytuacji, które wydarzają się w momencie, kiedy są święta. Jak ktoś obiera przy mnie mandarynki albo pomarańcze. I kuriozum jest takie, że nieraz ktoś żre albo ja żrę pomarańcza lub mandarynkę w lipcu, a w mojej głowie cały czas są święta Bożego Narodzenia. To jest przywoływanie pewnych odczuć, które kotwiczą z danym zapachem, z danym uciskiem. Ja nie wiem, czy zauważyłaś, powróćmy jeszcze do sensoryki, albo zauważyłeś do ucisku. Są pewne kotwice, które pojawiają się, jak coś wykonujesz. Jak na przykład coś kroisz i skaleczyłaś się albo skaleczyłeś się w palec i usłyszałaś, załóżmy, stuknięcie noża o deskę do krojenia. I teraz, nawet jak się nie kaleczysz, kiedy nóż stuka o deskę, masz nieodparte wrażenie, że coś jest nie halo, że buduje się w tobie jakaś obawa przed tym, że się skaleczysz. To stan emocjonalny, który został zakotwiczony, czyli bardzo jakaś odczuwalna sytuacja, jakaś energia, jakieś wyobrażenie powiązane zostało ze stukaniem noża w deskę. Rozumiesz? To jest kotwiczony stan emocjonalny. Stany emocjonalne, super sprawa dla nas jako ludzi. Opowiadałem o tym, odnajdź kotwiczenie stanów emocjonalnych na tym kanale. Ale wróćmy do techniki Paradise albo bezpieczne miejsce. Chodzi o to, aby przez 5 albo 7 kolejnych dni, tutaj nie ma zasady, jednym to się udaje w 5, jednym to się udaje w 7, zakotwiczyć sobie pewien emocjonalny stan. Otóż siadasz bardzo wygodnie, włączasz muzykę. Ważne jest to, żeby ta muzyka była muzyką, która robi ci dobrze, ale żeby nie była to piosenka. To jest bardzo ważne, turbo ważne, żeby słuchać sobie, albo można sobie włączyć jakiś szum wody, czy cokolwiek innego, ale jeżeli lubisz ciszę, możesz zostać w ciszy, ale z muzyką to działa fajniej, przynajmniej u mnie, ale możesz spróbować i tak, i tak. Tylko że nie piosenkę, dlatego że nasze głowy, pomimo tego, że my nie dajemy swojej uwagi, rozkminiają słowa, słuchają tego, co się dzieje, więc nie polecam, ale polecam jakieś szumy, jakieś dzwoneczki, tym podobne pierdulety, żeby wprowadziły nasz umysł w stan naprawdę relaksu i odprężenia, a nic nie odpręża tak jak muzyka, czy szumy fal, czy tam jakieś inne rzeczy, które nam robią dobrze. Włączasz tę muzykę, siadasz wygodnie albo kładziesz się I teraz bardzo ważny skill. Wyobrażasz sobie swoje bezpieczne miejsce. I teraz pójść wodze fantazji. Możesz sobie zbudować obraz, możesz sobie opowiedzieć o tym, nie ma to żadnego znaczenia. Jedni lubią mieć obraz zbudowany, wszystko ładnie poukładane, drudzy wolą opowieść. Nie ma żadnego znaczenia, jak to zrobisz. Chodzi o to, żeby to zrobić. Ale zrobić to bardzo dokładnie, opowiedzieć sobie albo zobaczyć pod zamkniętymi powiekami miejsce, w którym czujesz się dobrze. Jedni wizualizują swój bezpieczny dom rodzinny, jeszcze inni jakieś specjalne pomieszczenia, które w ich mniemaniu są bezpieczne, jeszcze inni swoje pokoje, gdzie siedzą z kawą, kocysiem i książką, jeszcze inni las, a jeszcze inni niebiańską plażę, jakąś tam w ogóle tropikalną, jeszcze inni są na przykład u swojej babci w domu, która już dawno nie chodzi po niebieskiej kulce, ale oni mają wyobrażenie tego domu, bo ten dom, te miejsca kojarzą im się dobrze. Jeszcze inni łąki, jeszcze inni lasy i tak dalej, i tak dalej. Nie ma żadnego znaczenia. Chodzi o to, kiedy w momencie, kiedy opowiadasz sobie o tym albo wizualizujesz, w twoim ciele i w twoim umyśle zapada spokój. Jest dokładnie tak, jak chcesz, żeby zawsze było. To bardzo ważne. I trzeba to zrobić bardzo, ale to bardzo dokładnie. Opowiadać sobie ze szczegółami, widzieć ze szczegółami. Jeżeli masz zdolność widzenia i słyszenia dźwięków, bo są tacy ludzie, to nadaj temu jak najwięcej faktur i wzrokowych, i dźwiękowych. Chodzi o to, aby oszukać swój mózg, że znajdujesz się, a to bardzo ważne, żeby wizualizować i opowiadać sobie, że znajdujesz się w tym miejscu, że jest spokojnie, bezpiecznie, jesteś zaopiekowany, zaopiekowana, jest po prostu dobrze. I w tym momencie, kiedy zbudujesz ten obraz, kiedy już wiesz, że już dalej ni huhu, nie da rady, już wyobraziłaś sobie, opowiedziałaś wszystko, bierzesz prostą sytuację, kotwiczysz ten stan. Wyobrażasz sobie, że te wszystkie odczucia tego spokoju, tego naprawdę dobrego samopoczucia, tego bezpieczeństwa, tego relaksu, wszystkich tych odczuć, które masz ze zbudowanego obrazu bycia w tym miejscu, opowieści, która się wydarzyła, przenosisz na kotwicę. Kotwica to nic innego jak jakaś sensoryka, bo to jest najprostsze. Zaciśnięcie dłoni w pięść lewej lub prawej, zwarcie dwóch palców, czy tam wskazującego i kciuka na przykład, albo serdecznego i kciuka, cokolwiek innego, coś, co możesz odpalić bardzo szybko, niezauważalnie. Zwracaj baczną uwagę na to, czy przypadkiem nie masz zakotwiczonego jakiegoś innego stanu na tej samej kotwicy, ale umówmy się, że na potrzeby tego podcastu będzie złączenie opuszków palców kciuka i palca wskazującego. To będzie takie kółeczko. I teraz zaciskasz ten palec kciuki i wskazujący, zaciskasz i wyobrażasz sobie, że te wszystkie odczucia przenosisz właśnie tam, właśnie w te dwa zwarte palce, opuszki, które się spotykają. Bierzesz jeden wdech, drugi, trzeci i za czwartym bardzo głębokim, ale takim naprawdę bardzo głębokim wdechem, takim już do samego dołu, bardzo delikatnie rozwierasz palce. I ten proces powtarzasz przez 7-8 kolejnych dni. Chodzi o to, żeby ta kotwica była taka sama, żeby ten budowany przez ciebie obraz był tożsamy z tym, który zbudowałeś albo zbudowałaś wczoraj albo przedwczoraj. To naprawdę bardzo, ale to bardzo ważne, żeby nie mieszać w swojej głowie, żeby nie robić jakichś dziwnych przelotów, tylko żeby kotwiczyć te miejsce, które kojarzy ci się z bezpieczeństwem, z zaopiekowaniem, z serdecznością, z tym, co powoduje u ciebie, że czujesz się dobrze. I teraz kto się ma do lęku? Jeżeli zakotwiczysz ten stan, jeżeli masz go już na kotwicy, na swoim kciuku i palcu wskazującym, po prostu kółeczko, które odpalasz, w momencie, kiedy zbliża się lęk, a my wiemy, kiedy on się zbliża. Ja nie mówię tutaj o napadach paniki, bo to całkowicie inna sytuacja, ale na przykład masz lęk przed wystąpieniami publicznymi. Z jakiegoś powodu w ogóle cię paraliżuje. Tu jest kosmos. Wtedy zamknij oczy i odpal kotwicę. I zobacz, co się dzieje, oddychając przez kolejnych 10-15 sekund bardzo spokojnie. Zobaczysz, co się wydarzy. Albo jak masz obawę przed rozmowami jakimiś tam biznesowymi, zakotwicz sobie ten stan. Albo dziesiątki innych rzeczy, na przykład ludzie, którzy mają lęk przed otwartą przestrzenią. To jest naprawdę ultra ważna rzecz. Znam ludzi, którzy mają lęk przed otwartą przestrzenią, ale oni sobie pokotwiczyli stany. Być może u wielu nie da się zniwelować tego lęku do zera, że on odejdzie, zniknie, ale na pewno da się spowodować, że on się wypłaszczy, że będziesz mogła normalnie albo mógł normalnie funkcjonować. Opowiem ci o pewnym zdarzeniu. Kilka lat temu prowadziłem w jednej z elitarnych jednostek wojskowych w Polsce szkolenie a propos relaksacji. To bardzo ważna rzecz była dla mnie, bo po drugiej stronie miałem gości, którzy bronią tego kraju, którzy są wysportowani, którzy są zmotywowani, którzy naprawdę skończyli wiele kursów zarządzania stresem, którzy są w moim mniemaniu niezatapialni, genialnie wysportowani faceci, bardzo bystre umysły, elitarna jednostka. Ale w programie właśnie było zarządzanie lękiem. I ja miałem wielką obawę, mówię, kurde, zarządzanie lękiem dla komandosów, dla kolesi, którzy są wyselekcjonowani spośród rzeszy młodych, wysportowanych żołnierzy, żeby służyć w elitarnej jednostce. Ale nie byłbym sobą, jakbym nie powiedział, sprawdzam. I ja dałem im tę metodę. I myślałem, że będzie zaraz ryk na sali. Była pełna poważka. Nikt absolutnie nawet nie skrzywił się, nie powiedział, co ten łysy tu gada, kurde, przyjechał jakiś cywil, nam wkłada jakieś pierdoły.
I spotykaliśmy się co 2 tygodnie przez bodaj 2 miesiące. I po 2 tygodniach przyszedłem na te zajęcia i podszedł do mnie jeden kapral i mówi, kurde, dzięki. Ja mówię, za co? Mówi, za technikę PARADISE. Ja mówię, i zaczęliśmy rozmawiać z tymi wszystkimi żołnierzami. To naprawdę niesamowici faceci. I ja mówię, no wiecie, ja wrzuciłem tę technikę zarządzania lękiem od tak, nie? Bo taki był program. Skorzystaliście? Oni mówią, że tak. Że skorzystali, że stosują, że kotwiczą, że w ogóle super, że dziękują. Ja mówię, ale wy, komandosi, żołnierze, elitarna jednostka. I wstał, pamiętam, jeden żołnierz i powiedział, słuchaj, ale my jesteśmy ludźmi. I wtedy pękła moja głowa, bo moje wyobrażenie o elitarnej jednostce żołnierzy było zupełnie inne. Ja jakąś miałem taką, nie wiem skąd, wkręconą sytuację, że to cyborgi, że to maszyny. A to przecież ludzie. Ludzie, którzy potem rozmawialiśmy bardzo długo, kilkanaście razy. Ja teraz ich spotykam nieraz, jak gdzieś przemykam przez miasto i to jest bardzo ciekawe doznanie. A minęło już chyba 5 czy 7 lat od tamtego wydarzenia. Stosują bezpieczne miejsce, pomimo tego, że są wyszkolonymi żołnierzami, komandosami. Naprawdę elitarna jednostka, która nie zna, że tak, życia na zasadzie, że to życie to fiu bździu, tylko to są bardzo zmotywowani, wykształceni, wysportowani ludzie. Ale tak jak sami powiedzieli, jesteśmy tylko ludźmi. Weź zatem technikę bezpiecznego miejsca i w momencie, kiedy zbliża się on, lęk, czy to otwartej przestrzeni, wystąpień publicznych, jakiejś konfrontacji biznesowej, odpowiedzi w szkole, pisania kolokwium, klasówki, rozmowy z szefem, szefową, rozmowy ważnej w domu, w rodzinie, naprawdę zastosuj. Zobaczysz, że to działa naprawdę spektakularnie, spektakularnie. Jednakże bardzo ważne, ale to bardzo ważne, jest poprawne zakotwiczenie tego stanu. Przeprowadzenie procesu od początku do końca, nie leszczenie i oszukiwanie, że to zrobisz 2 dni, bo łysy mówił 5, ale co tam łysy. Nie tak, naprawdę. To bardzo, ale to bardzo ważne. I najważniejsza informacja ever, jaka kiedykolwiek mogła paść w tym podcaście a propos kotwiczenia emocjonalnego stanu w jakiejkolwiek technice rozwojowej. Zwracaj baczną uwagę na to, czy na danej kotwicy, którą chcesz wykonać, nie masz zakotwiczonego czegoś innego. Naprawdę, to jest ultra ważne. Tak samo, jeśli dojdziesz do wniosku, że dana kotwica, dany stan jest ci niepotrzebny, Odszukaj na tym kanale nagrania, które mówi o odkotwiczaniu stanów emocjonalnych. Pod żadnym pozorem nie kotwicz dwóch różnych zdarzeń, różnych odczuć na jednej kotwicy, bo nie kończy się to dobrze. Ale jeżeli ten cały proces przeprowadzisz tak, jak został on omówiony w tym podcaście, jeżeli będziesz mogła albo mógł odpalać tę kotwicę, zobaczysz, gwarantuję ci, zakładam się z tobą o wszystko, co chcesz, że być może nie zgasisz tego lęku w 100%, ale wypłaszczysz go do takiego momentu, kiedy będziesz mogła normalnie albo mógł funkcjonować. Kawowiczom z buycoffee.to/mediteusz dziękuję bardzo serdecznie. Wiecie za co? W ogóle cudo. Wczorajszy podcast wywołał niesamowitą lawę komentarzy, lawę maili i w ogóle wszystkiego. Komentarze cudne, <laughs> ale w mailach, mój Boże, czytałem przez prawie 1,5 godziny. Zarzuty, że w ogóle jak w to prowadzisz kanał rozwojowy i ty mówisz, że medytacja nie działa, że to nie działa. Kurde, ludzie, ja mam do was jedną zajebiście ważną prośbę. Jeżeli siadasz do napisania takiego maila i spalasz swój czas i piszesz tego maila na 2 strony A4 i wyżygujesz w tym mailu, że w ogóle jakie to pierdoły łysy mówi, że coś tam, że medytacja to, sram to, to zamiast zrobić to, włącz ten podcast raz jeszcze. Nie padło ani jedno słowo o tym, że medytacja nie działa. Ona działa, zapewnia dobrostany, zapewnia naprawdę fenomenalne rzeczy. Jednakże medytacja to nie Hogwart, to nie jest czarowanie różdżką, że ty pomedytujesz i coś tam się wydarzy w twoim życiu, bo się nie wydarzy bez twojej akcji. Więc następnym razem, jeżeli będziesz chciała albo chciał wyżygać swoje żale w mailu do łysego, że co ty gadasz, że medytacja działa, że coś tam, że sroś tam, to przesłuchaj raz jeszcze ze zrozumieniem. Naprawdę, dostałem z 15 maili, że w ogóle jak to medytacja działa, mnisi tybetańscy i tak dalej. Oczywiście, że tak. Ona działa spektakularnie, jednakże sama w sobie nie ma siły sprawczej, że medytacja i stan, w którym się znajdujesz, pójdzie za ciebie złożyć CV, zarobić kasę, zakochać się, zrobić, nie wiem, wybudować dom czy cokolwiek innego. Bądźmy poważni. Naprawdę, wielu spaliło swój drogocenny czas na to, żeby wyżygać w mailu jakieś pierdoły, nie przesłuchując raz jeszcze ze zrozumieniem tego, co zostało nagrane. Więc polecam następnym razem przesłuchaj raz jeszcze, zanim dasz się ponieść odmętom twojej telefonicznej lub komputerowej klawiatury.
Algorytmy sukcesu za chwilę. Kończymy już składać wszystko w jedną całość. Łukasz dostaje materiały, strona i ogień. Dzięki za wszystkie maile, które dostaję a propos algorytmów sukcesu, map ograniczających przekonań. To jest coś cudownego. Naprawdę coś cudownego. I ja, i Pilarczyk, i Ratyńscy, i Guc, i jaramy się wszyscy. A w piątunio, w piąteczek o 18 z Centrum Sterowania Wszechświatem na naszych wspaniałych krzesłach tuż obok mnie i Ratyńskiej i Ratyńskiego zasiądzie Łukasz Gotowicz, specjalista, hipnoterapeuta, gość, który o kotwiczeniu notabene stanów, o medytacji, o podświadomości, o hipnozie, autohipnozie wie prawie wszystko. 18 w piątek na żywo z Centrum Sterowania Wszechświatem. Tymczasem kłaniam Ci się nisko do samej ziemi. Co złego to nie ja. Do usłyszenia jutro o godzinie 6 rano. Na razie. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.